Cześć, na imię mam Tomek, a to jest nowy kanał Oścista Ryba. Jak wiecie, jest mnóstwo pytań, które wprowadzają zakłopotanie wśród chrześcijan i na takie pytania będę starał się odpowiedzieć. Jako że nie mam jeszcze żadnych komentarzy, więc zaczynając wybrałem dwa pytania, które bardzo, bardzo, bardzo często pojawiają się wśród rozmów o religii. No dobra, a oto pierwsze z nich. Skoro Bóg jest miłosierny, to skąd się wzięło zło na świecie? Opowiem wam pewną historię. Pewnego razu w niebie żył anioł. Miał kupę władzy. Był bardzo mądry. Był przy samym Bogu. Był naprawdę dobrze zbudowany. A do tego miał piękne imię. A imię to brzmi Lucyfer. Pewnego razu przyszła do niego taka myśl, że chciałby się zrównać z Bogiem. Jako że sam niewiele mógł zdziałać, posługując się kłamstwem i manipulacją, zaczął sobie szukać popleczników i zaczął podburzać innych aniołów. Lucyferowi udało się zwieść aż jedną trzecią wszystkich aniołów i wybuchła wojna w niebie. Szatan ze swoimi poplecznikami został zepchnięty z nieba i zaczął sobie szukać miejsca na świecie. Błąkał się i szukał jakiegoś podatnego gruntu i znalazł sobie przyczółek. Został przyjęty na ziemi. Ale dlaczego Bóg nie zniszczył szatana i jego popleczników? Dlaczego? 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 Odpowiedź jest bardzo prosta. Dlatego, że Bóg jest miłosierny i sprawiedliwy. Pomyślcie, co by się stało, gdyby Bóg zesłał na szatana pioruny ogniste, siarczyste i tak na niego... Jak myślicie, jaką opinię miałby Bóg? Czyżby tyrana, który każdy bunt czy niezgodę karze śmiercią? A teraz opowiem wam pewną historyjkę. Była sobie klasa, w której był bardzo, bardzo denerwujący uczeń. Uwielbiał wyśmiewać nauczyciela przy innych uczniach w klasie. Ten nauczyciel jest głupi, nie umie prowadzić zajęć, tu popełni błąd, nie umie dobrze mówić, tu się przejęzyczył, sam bym to lepiej poprowadził. Co zrobił nauczyciel? Zlał go linijką? Kazał mu klęczeć na grochu. Wysłał go do dyrektorki. Nie, nic z tych rzeczy. Powiedział, chodź, poprowadź lekcję. I ten uczeń, dosyć głupi, Zaczął prowadzić te zajęcia. I co się wtedy stało? Klasa, która z początku była po stronie tego ucznia, pomału, z minuty na minutę zaczęła pojmować i widzieć, że ten uczeń nie do końca miał rację i że nauczyciel jednak dobrze wypełnia swoje obowiązki. Świr? Jeżeli nie do końca rozumiecie odpowiedź na pierwsze pytanie, to może dobrze was nakieruje pytanie drugie. Czy jeżeli Bóg jest wszechpotężny, to czy może stworzyć kamień, którego sam nie podniesie? Mógłbym na to pytanie odpowiedzieć tak, jak wielu chrześcijan próbuje na to odpowiedzieć. Ach, to zdanie jest sprzeczne samo w sobie, to nie warto na to odpowiadać. I mają tutaj troszeczkę racji. Ale nie byłbym sobą, gdybym nie próbował na to odpowiedzieć. Otóż tak. Bóg stworzył kamień, którego nie może podnieść. Zabrzmi to trochę pokrętnie, ale posłuchajcie tego. Tym kamieniem jest nasza wolna wola. Hmm? Gdyby Bóg stworzył nas bez wolnej woli, stworzyłby biologiczne roboty, które byłyby zaprogramowane, żeby praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I tak w kółko. Praise the Lord, praise the Lord. Ale nie o to Bogu chodzi. Bóg postanowił, że stworzy więź z człowiekiem. A do tego potrzebna jest wolna wola. Tylko w ten sposób możemy chcieć oddawać Bogu cześć i mieć z Nim relację, albo trzymać się od tego z daleka. Właśnie, ta wolna wola to dar i przekleństwo.
Z wielką siłą wiąże się wielka odpowiedzialność. Peter.
<sighs> Właśnie, tą wolną wolę Bóg nie może nagiąć. Nie może. I możemy wybrać dobro i możemy wybrać zło. I możemy robić dobro i robić zło. Bóg nigdy nie nagnie naszej wolnej woli. Nigdy. I teraz pytanie bardzo smutne. Gdzie był Bóg, kiedy hitlerowcy zakładali obozy koncentracyjne? Gdzie Bóg siedział i płakał? To my, będąc przy dobrym Bogu, wybraliśmy robienie zła. To my stworzyliśmy taki świat, Szatan jest źródłem wszelkiego zła na tej ziemi. Nigdy nie obwiniajmy Boga. Ale właśnie, forma tego kanału jest taka, że to wy zadajecie mi pytania, a ja staram się na nie odpowiedzieć. Dlatego komentujcie ten filmik i jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie nasz kanał. Zapewne nie wyczerpałem do końca tematu, więc jeżeli chcecie więcej, wchodźcie na naszego Facebooka i piszcie maile. W takim razie do zobaczenia. Skąd ta ręka się wzięła? To chyba był znak, żebyście lajkowali ten filmik.
Tak. I subskrybować.